A jak zaczęli strzelać, to no zaczynasz umierać, nie?
Mhm.
Bo to jest mietkie, nie? I jeszcze jak ci rzuci na dziewiątki, tak jak teraz.
No siódemka. <sighs> Liczę, że Żambart będzie z 25 do mnie strzelał kilosów i to jeszcze z HEK-u, kurwa.
Barfleur, ktoś ma Barfleur.
Mhm.
Ciekawe, czy mu też za darmo wypadł kontenera.
Na pewno. I to wziął więcej węgla i patrz, jest. Na dziewiątki, kurwa. A ja mam tutaj te 419, nie?
No na dziewiątki i oczywiście co musiało być?
I mam
Musiała być deska, która ma lepszego spota ode mnie, kurwa. Dwie deski, które mają lepszego spota.
No jest. Czkałow i Kersarz mają dwie lotnie. Mają jeszcze kij, jeszcze mają flądrę. Mam nadzieję, że to wszystko będzie coś
Mają trzy lotnie, bo mają jeszcze tonę.
piło. A, jeszcze tonę jest, dobra. No to jest wyrównane, bo u nas jest jedna, u nich trzy.
A my mamy Jolo Emilio, które kurwa na pewno <laughs> zaraz umrze.
<laughs> Interpretacja nazwy okrętu zobowiązuje, mówisz.
No ja.
Jest flądra. Co ci mówi to ten nick tej flądry, że co?
Czy, ale przeciwnika?
No.
To tak nie wiem właśnie. No jest bez klanu, ale jest z dużej litery, to wiesz. Bo to połączenie symptomów jest.
Przynajmniej wiedział, gdzie jest shift. Ja wiem, wszystkie małe cyferki.
Podkreślnik, ale zazwyczaj w środku, wiesz.
No, no. No ja mam z małej też.
No, ale też jesteś w klanie zazwyczaj, nie?
Zazwyczaj. O, panie, w ilu ja klanach. Znaczy, zwykle jestem w jednym naraz. O. O kurwa, ja tak strzeliłem. Ale mi rozjebało kulki. Ty, i dwie weszły w niego, nie?
Dostał coś ten Sims?
2600.
Ja tam wjadę i go hydro złapię.
No to jedź.
No idę już idę, spokojnie.
No idziesz czy nie?
No nie wiem, czy wiesz, jak działają World of Warships, nie? Ale tutaj te okręty to nawet na niszczycielu to trochę zajmuje, nie? Zanim skręcisz.
Ta?
Kurwa, no, chłop.
Dobra. A wiesz, że dym jego idzie, widzisz gdzie, nie?
Widzę gdzie.
On będzie wychodził już. On na wychodząco.
No i już się świeci, no hello, no.
O cholera. Chodź. No ale góra jest, nie wiesz, nie wiem, czy wiesz, jak góry działają.
Kurwa, nie wiem, jak działają World of Warships z góry.
W każdej grze. Patrz, jak mu wypierdolę. Pa, pa na to, pa, pa.
2600.
To ja mówiłem o Jolo Emilio, kurwa.
Już?
No.
Już.
Zabrał kogoś ze sobą, trzeba to przyznać, że zabrał typa ze sobą.
No to ważne. Czekaj, bo flądrę mam burtą. Moje, ty, ja tu pozycję ugrałem, ja tu w życiu nie byłem. Panckiem w sensie. Gorzej, że Zara... Ty, jakieś... Mam ping dobry, ale jakieś lagi dziwne są. W sensie, moje trzecie działo strzeliło z 2 sekundy później
Często się tak zdarza, nie?
niż dwa pierwsze. No nie.
Tak.
Dupa. Nie wiem, czy wiesz. Ty, flądra, kurwa, jak cię dorwie.
Dobra, flądra co niby sekundarkowa, nie? Ale na razie to ja ją sekundarką tłukę, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Jak ściągniesz sekundarką flądrę, to ja będę musiał ją przerobić, kurwa, nie? Ty, ale ona jak się dorwie z bliska, to ty 5 sekund nie pożyjesz, nie?
No ja wiem o tym.
Weź ją wystrasz czymś, kurwa, napisz jej, spierdalaj czy coś. Oh yeah. Penetrated. Widzicie?
No już widzi.
Bij, bo jest dziobem.
No dobrze, nie żyje. Spokojnie. Wszystko było pod kontrolą.
Dobra, no i bo słychać cię jakby nie było, nie?
<laughs> Jeszcze double strike, kurwa.
Niechcący. Najgorzej, że ja w to Omodo wyjebałem tak, że mu 2 koła zostało, nie?
No zauważyłem, zauważyłem.
I ten się teraz cieszy, że jest dobry na hajdzie i chuj. A Zara... Ja pierdolę. A Zara nam zadymiła kersarza wrogiego, nie? Nasza Zara. A kersarz jak mi wyjebie, to... Ja nie wiem, czy u mnie kąty jakieś zadziałają. Dobra, nie. Czy, ale ja go też biję dobrze.
Tylko że ja teraz zejdę, nie? Jak on mnie trafi.
Zdajesz sobie sprawę, że ja już mam teraz więcej na tej hajdzie wyspotowane niż w poprzedniej grze na tej łodzi podwodnej.
Nie.
Już teraz, kurwa.
Ja mam już 80 koła. 80 tysięcy pieniędzów damagów mam już, nie? Kurwa. Byłby mój, nie? To my tu na siódemkach taką zrobili furorę, że tak się wyrażę?
No, na to wygląda.
Ty, a ta flądra co? Nie była sekundarkowa, czy nie zaznaczyła cię?
Znaczy on ryjem był do mnie ustawiony, nie?
Bo...
No bo on torped unikał, bo on cały czas torped unikał, nie?
A, no to... A, rozumiem.
Zajebał mi, ale no to ten hub, który straciłem, no to była ona, nie? Bo zajebał mi solidnie, nie?
Bo ja nie wiem, wrzucałem shorta, tylko nie wiem, czy u was, czy nie. Jak na rankedach mnie zraszował flądrę w kapie dedek wrogi, nie? I zza góry wypłynął i pierwsza kulka jak mu wyjebała, to wyskoczyło torpedy na czarno. Chłop mnie jolował, żeby mnie storpić, nie? A tam wiesz, pierwsze co to mu rozjebałem torpedy. No i dosłownie 5 sekund żył. Tak mnie wiesz, zjolował z 2 kilosów trzech, nie?
Ja dwie pierwsze torpy zjebałem, dwie pierwsze torpy strasznie zjebałem.
14 na 20 luf.
Ale dwie drugie obie siadły, także...
Nią?
Mhm. No on się zalał, nie? Ja do niego nie strzelałem, on się zalał, nie?
Mhm.
No by, to by nic nie dało, nic by nie... Bo co ja bym mu zrobił? Strzelając. Musiałbym celować gdzieś, kurwa, w jakieś nadbudówki do góry, kurwa. Nie chciało mi się.
No tak. <laughs> Nie chciało.
Widziałem, że się leje.
Wiedziałeś, jak ta gra działa i se poczekałeś.
<coughs> O Jezu, o Jezu. To nie tylko my wygraliśmy naszą flankę tutaj, to ogólnie jest rozpierdol.
No. <laughs> To ogólnie jest... Ja powiem szczerze, że
I to będzie moja ostatnia chyba gra.
nie mam okrętu, kurwa, dobrego do prowadzenia pościgów, nie? Ostatnia?
Chyba. Dobra, nie, jeszcze jedna. Jeszcze jedną zagram.
Czekaj. Aha, bo to jest przed szóstą.
No, ale ja dzisiaj się chcę trochę zdrzemnąć.
A ty teraz
Nocki robię, nocki robię.
nocki, tak?
No, chcę się trochę zdrzemnąć, bo się tak nie czuję najlepiej.
A, no to tak.
Jeszcze nie wyzdrowiałem do końca.
Rozumiem.
Się dymi, o kurwa. Tu ja mam 6 trafień z sekundarki. O.
No. Ja czekam cały czas na killa z Orkana, nie? Z sekundarką. Pamiętam, jak Plymouth'em rozjebałem tego Kurfürsta. Bo Plymouth ma tę sekundarkę jakąś taką niezrobiona, ma dość duży zasięg jak na niezrobioną brytyjską, nie?
Ty, zabili mi go?
To była... No mi też go zabili, właśnie tam moje kulki spadają teraz, patrz.
Nie no, mi go zabili.
I patrz, jakie to celne. Nie, bo mi.
Moją torpę zżarł. On zżarł moją torpę na ryj, na dupę w sensie. A zara mu zaraz, bum.
Na ryj, na dupę w sensie. Powiem ci, istotna różnica.
Po prostu ja zawsze mówię na ryj, ale faktycznie stał do mnie tyłem po prostu.
<laughs> Ale był tyłem. Więc zjadł na ryj, na dupę w sensie.
Tak jest.
Musisz się zdrzemnąć.
Muszę się zdrzemnąć.
Mnie to przekonuje.
Ale jeszcze jedną zagram.
Ale ja ci się nie dziwię. Dukę d'Aoste kupiłem, gra się odpaliła i kurwa pomieszałem, porozglądałem się, popatrzyłem na okręt, ustawiłem kamerę, naciskam W i płynę do tyłu, nie? Naciskam S i płynę do przodu i sobie myślę, co kurwa jest grane? A ty widzisz, jak ten okręt wygląda? Pokład?
Tak, tak, tak.
On jest szerszy z przodu niż z tyłu, więc ja stwierdziłem, że tył to jest przód. I obróciłem kamerę. Nie na rufie, miałem kamerę, tylko na dziobie, <laughs> kurwa, nie? No bo stwierdziłem, że dziób jest na pewno tam, gdzie jest cieńszy okręt, po prostu. Żeby lepiej pruł wodę.
No tak.
No. A on tam jest, wiesz, pod wodą cieńszy, ale kurwa, pokład ma taki prawie okrągły z przodu, nie? No i chuj, ustawiłem kamerę odwrotnie i sobie myślę, co jest, kurwa, W naciskam, płynę do tyłu.
I tam chwilę trwało, zanim odkryłem, jak ta gra działa. Czkałow został. No to super, kurwa. 73 tysiące, 74 mam, to i tak nieźle. Dzięki temu, tej flądrze, która jak zobaczyła, że jest dedek w kapie, to stwierdziła, dobra, to ja nie mam hydra, to brzmi nieźle, kurwa, płynę.
Jeszcze siódemka, mówi, siódemka, kurwa, idziemy.
No i Omodo za nim, bo Omodo ma hydro, no.
No tak.
Płynął za. Dopiero.
Wiele nie potrzeba, żeby eksperta na hajdzie wbić.
Ja dziś wbiłem dużo tych ekspertów. Znaczy dużo, 2 albo 3, natomiast teraz mi dali dwóje, także no awansowałem z trójki na dwójkę.